By osiągnąć sukces we współczesnym świecie, niezbędna jest kreatywność, potrzebne są też kompetencje społeczne, więc tego typu działania, taki projekt jak ten, jak najbardziej te umiejętności pozwalają rozwijać. Moim marzeniem jest, by szkoła wyglądała tak jak dzisiaj, byśmy bawili się w teatr, tańczyli, śpiewali, układali ciekawe historie. I jak powiedziałem, to jest klucz do sukcesu. Tak powinna wyglądać szkoła dwudziestego pierwszego wieku i cieszę się, że dziś tak wygląda nasza szkoła.
To są zajęcia teatralne, ale o bardzo specyficznej formule, dlatego że mm, przyczynkiem do, do tem, tematem do, do nich jest, są opowieści związane z krainą, z regionem, w którym dzieci się znajdują. Jesteśmy akurat w Zielonce Pasłęckiej, to jest Powiśle. Niewiele znalazłam z Powiśla legend, ale pomyślałam sobie, że będzie bardzo atrakcyjna legenda stolkmicka, ponieważ wykorzystuje jakby dużą grupę dzieci i w związku z tym będzie ona ciekawa do zainscenizowania. Legenda o straszliwym węgorzu. Będzie z tym dużo zabawy, będzie animacja tkaniną, będzie praca zbiorowa.
Co robisz na tych zajęciach?
Y, robimy różne rzeczy, a na przykład robi, ja robię za, za węgorza.
Podobają się tobie te zajęcia?
Tak.
A co najbardziej opowiedz?
Hmm, chyba ten węgorz.
Uważam, że dzieci bardzo skorzystały na tych zajęciach. Oprócz pracy w zespole i umiejętności, poszerzania umiejętności komunikowania się ze sobą, bardzo dużo dowiedziały się o regionie, o legendach. Poza tym, oprócz takiej polonistycznej tutaj strony, myślę, że też tworzenie strategii to jak najbardziej umiejętność matematyczna.
Cztery? Błędny rycerz według warmińskiej legendy to duch skazany na tułaczkę. Za co został ukarany? A. Za zdradę. B. Zbrodnię. C. Magię.
Robimy planszówki, gramy na przykład w bingos, były też nagrody.
Generalnie można powiedzieć, że miło i tak kreatywnie spędzacie czas?
Tak, dokładnie tak, tak można powiedzieć.
Teraz do ciebie kierujemy pytanie, czy te zadania, które tutaj wykonujecie, ty, czy te prace, one są, sprawiają wam jakiś problem, jakąś trudność, czy one są bardzo miłe, sympatyczne i mm, są dla was z korzyścią?
Są dla nas z korzyścią na pewno i możemy też bardziej do siebie tak jakby porozmawiać ze sobą, bo na lekcjach za bardzo nie można. No i można się też pobawić, pośmiać się i po, trochę, po, trochę powygłupiać.
Przede wszystkim dzieciaki będą mogły poznać instrumenty rytmiczne, takie prawdziwe, naturalne, za pomocą których poznamy dzisiaj metody tworzenia rytmów. Takie bardzo proste metody, dlatego że mamy niewiele czasu na przeprowadzenie tych warsztatów, ale wspólnie razem przygotujemy piosenkę ludową na rytmicznie, gdzie właśnie przy wykorzystaniu tych instrumentów muzycznych dzieci sobie spróbują pograć troszeczkę, trochę się zaznajomić z takimi starymi technikami, z takimi ręcznymi metodami wytwarzania rytmów za pomocą różnych drewnianych i metalowych instrumentów.
Jakie to są na przykład instrumenty?
No to są wszelkiego rodzaju grzechotki, wszelkiego rodzaju skrobaczki, drapaczki, trójkąty, także takie typowo metalowe, ludowe instrumenty gdzieś, które się tam przyjęły w, we wszystkich domach od wiek wieków, są wykorzystywane właśnie do tworzenia wszelkiego rodzaju rytmów. Można na nich grać w ten sposób.
Co to za instrumenty?
Takie jedne, jedne są takie głośne, takie dzwoneczki, a drugie są takie cichsze.
Mhm. Jak ci się podobają takie zajęcia, kiedy wy możecie wziąć te instrumenty sami i sprawdzić, jaką muzykę wytwarzają? Jak ci się podobają takie zajęcia?
Fajne.
A dlaczego?
No bo lubię muzykę.
A to jest taka typowa muzyka, którą można sobie w słuchawkach odpalić, czy coś zupełnie innego?
Zupełnie innego trochę.
A jaka?
Jakaś taka nietypowa. Taka star, stara, taka muzyka, taka stara muzyka.
Ludowa?
Tak.
Co to jest za instrument?
Pałki.
I co one robią?
Stukają.
Naszą działką jest przygotowanie spektaklu o Kłobuku i Smętku z legend Warmii i Mazur. No na pewno jest to dla nich takie edukacyjne, zresztą nie tylko dla tej klasy, ale dla, dla całej szkoły, gdyż, gdyż musimy przypomnieć też troszkę legendy Warmii i Mazur, a jest to omawiane w klasie czwartej, czyli dosyć dawno, więc mają szansę na jakby przypomnienie sobie tych postaci legendarnych związanych z naszym tutaj regionem. Ale też na pewno działa integracyjnie bardzo na naszą grupę, ponieważ angażują się wszyscy, cała klasa bierze udział w tym projekcie, przygotowujemy spektakl na podstawie scenariusza, który otrzymaliśmy na warsztatach.
Przygotujemy przedstawienie o naszej e, warmińskiej legendzie, czyli o Kłobuku i Smętku, e, którzy dziecko wychowali. E, Kłobuk to był taki pogański bożek, który kiedy przychodził do ludzi na przykład z, do, z gospodarstwa pod postacią na przykład e, czegoś i jeśli człowiek nim się zaopiekował, e, to dawał mu dobrobyt i na przykład pieniądze, które kradł od tych, którzy na przykład go wygonili, tego typu. E, I się opiekował ogólnie domostwem, a jeśli mu się dano, to kradł na przykład. A Smętek to był taki stary dziad, który ogólnie robił różne dużo psikusów i tego typu.
Mhm. Kogo grasz w przedstawieniu?
Smętka.
Mhm.
Zajęcia z interaktywnych map. E, uczestnicy, czyli w tym przypadku klasa ósma, tworzy interaktywną mapę swoich miejscowości. Em, oczywiście w tych punktach, które opisują, e, głównym takim założeniem jest opisanie jakiejś historii związanej z ich rodzinami, z ich wspomnieniami z dzieciństwa, ale też legendami z tego, em, z te, z tych miejscowości. Tak jak tutaj jesteśmy w Małdytach, to oczywiście najbardziej znaną legendą jest Kłobuk i ona się przewija w punktach na mapie, e, uczniów.
Jesteśmy na warsztatach, y, na których y, opowiadamy, będziemy opowiadać następnie o naszych miejscowościach, w których mieszkamy, o różnych zabytkach i legendach związanych z naszymi miejscami zamieszkania.
Czy w takim razie mogłabyś nam coś ciekawego opowiedzieć, czego ty się dowiedziałaś o swojej miejscowości?
Y, Mieszkam w Samrodzie i się dowiedziałam o różnych legendach związanych z naszym jeziorem. Y, Na przykład jest legenda o, o złotych rybkach, które spełniają marzenia. Tylko przypływają do ludzi o dobrych sercach i jest też na przykład y, kościół, w którym niegdyś znajdowała się sala balowa. Jest to bardzo wspaniałe miejsce.
Em, No, pracujemy z komputerami i będziemy tworzyli e, mapę, legendę Małdyt, a raczej miejscowości, w których mieszkamy. Em, Będziemy opisywali ciekawe miejsca i legendy z nimi związane. E, Będzie to mapa stworzona na komputerze. Em, Będzie to tak jakby prezentacja, projekt y, będzie interaktywna.